Cześć, jestem Jakub z kanału mountbrick. Witam Was w tym dziewiątym update'cie farmy. Zbliżamy się do jubileuszo-, jubileuszowego dziesiątego update'u, ale uważam, że tą funkcję na pewno może spełniać też numer dziewiąty, ponieważ te zmiany, co się tutaj wydarzą, naprawdę zasługują na nazwanie takiej... To będzie legendarny update. Myślę, że ten update chciałbym nazwać właśnie e, legendarnym przez to, co tutaj się e, dzisiaj e, wydarzy, bo choć jakoś zmian może nie ma dużo, e, bo doszła studnia, e, będzie most, e, kilka drobnych zmian, no i przede wszystkim pozapychałem w końcu te płytki, w końcu się udało wszystko pozapychać, e, co uważam za duży sukces, ale tak naprawdę te największe, największe rzeczy, które się dzisiaj wydarzą, jeszcze ich nie widzicie. No nie bez powodu jest tutaj prze-, przedzielona e, zagroda. Dzisiaj się o wszystkim przekonacie, e, dla jakiego gościa specjalnego ta zagroda jest przedzielona, co niektórzy się być może już domyślają. Zapraszam Was na ten odcinek. Zacznijmy od takich najsłabszych informacji, będziemy takim lecieć coraz, coraz ciekawszymi, e, aż na koniec zostawimy e, tą finałową, ale najpierw chciałem powiedzieć, czemu jeszcze tutaj nie ma piwnicy. E, jeszcze mam, mam trochę problem z jej montażem, to wcale nie będzie takie łatwe, jak mi się wydawało, taśma dwustronna może tego nie utrzymać, e, dlatego jeszcze e, nad tym montażem e, nie myślałem, tylko pi-, piwnica, która oczywiście jest gotowa, jeszcze nie jest tutaj zamontowana. Podjąłem decyzję, że wiatrek zmieni swoją lokalizację. Miał być, e, miał być tutaj przed tymi huskimi, tak na samym, e, na samym brzegu tej e, farmy, e, ale mm, trochę zmieniłem, e, zmieniłem zdanie e, z takiego oto powodu, że e, uważam, że zajmował za dużo miejsca, a tak to mogę tamto miejsce lepiej wykorzystać, to po pierwsze. E, po drugie, już nieraz mi on spadał, gdy coś tutaj e, pracowałem nad farmą, to łokciem mogłem o niego zahaczyć i nieraz mi się to zdarzyło i nieraz się popsuł. Wymagało to później kilku minut posiedzenia nad jego e, odbudową. E, także uważam, że biorąc pod uwagę te dwa, czyn-, te dwa czynniki, e, lepszym, lepszym jego umiejscowieniem będzie właśnie za huskimi, a odnośnie huskich to jeszcze wam jedną rzecz teraz pokażę. Zdecydowałem się otejlować e, tutaj zagrodę dla e, psów huskich. O, tutaj jeden nawet mi upadł. E, zdecydowałem się e, to zrobić, żeby trochę to lepiej wyglądało, a e, właśnie e, w tym kolorze tile miałem na tyle dużo, że e, uważa, uważam, że mogłem sobie właśnie na to pozwolić, żeby tak to zrobić i nie, nie wygląda, wygląda to nie najgorzej, dlatego e, tak też to zostanie. Zdecydowałem się, że dam na farmę kilka innych piesków. E, możliwe, że zrobię kiedyś jeszcze jakąś większą budę dla nich, czy tam jeszcze więcej bud, e, ale myślę, że jak będzie tak każdego, każdego taku-, gatunku po jednym piesku, to będzie na pewno fajnie to wyglądać i uważam, że wygląda. Przechodzimy na część z zagrodami dla zwierząt, ale nie po to, bym wam pokazał jeszcze gościa specjalnego. On już zmierza, e, zmierza w wozie, e, teraz pokażę, że on, e, tutaj właśnie zmierza, e, w stronę już w kierunku e, farmy, e, ale nie o tym. Chciałem pokazać, że dałem drugą owieczkę, ponieważ ja sobie tych owieczek kupiłem jeszcze na sprzedaż. E, no i, em, jedna taka to była ta moja z zestawu z Disneya, e, ale uznałem, że jeszcze jedną wezmę do siebie i, e, finalnie owieczki będą dwie, lepiej to na pewno wygląda.
Nawet nie wiecie, jak jestem zadowolony z tego, co się wydarzyło tutaj. Nie tylko przez efekt końcowy, który uważam, że jest bardzo ładny, ale chodzi mi bardziej o to, że to mnie naprawdę bardzo dużo pracy kosztowało, bardzo dużo tych plate'ów musiałem kupować i obiecałem wam, że wam później i że już w następnym update'cie ten efekt tej pracy będzie pokazany. Dotrzymałem słowa. Zobaczcie, już wszystko jest tutaj oplejtowane, przepływa, przepływa woda. Odnośnie wody zaraz sobie przejdziemy do tej właściwej wody, tam gdzie jest most. Oj, tam co się wydarzyło, już nawet skrawek tego widzicie, tych, tej linii brzegowej, co tutaj robiłem, ale o tym zaraz zobaczcie. Są tutaj kaczuszki i jest most. Most zbudowałem, uważam, że dość ciekawie. Pod mostem kaczuszki będą mogły nawet przepłynąć i na zdjęciu, może tutaj to słabo widać, ale na zdjęciu podświetlonym będzie dużo, dużo lepiej widać, że tam pod tym mostem normalnie jest też woda. Są, są tutaj, tutaj takie kamyczki na środku wody, a teraz idę wam pokazać, gdzie są kamyczki na linii brzegowej. Efekt z tej pracy akurat nagrałem, więc będę wam gdzieś tutaj obok wyświetlał, ale nie cały, tylko akurat jak zaczynałem to budować. E, powiem wam, że poświęciłem na to z dziesięć piętnaście minut e, i bardzo, mm, bardzo ciekawie, e, bardzo ciekawie to e, wyszło. E, zobaczcie, e, całą linię brzegową w dwóch kolorach robiłem i to były nie tylko serki, ale także e, jakieś różne groszki, e, czy, czy też te elementy, które <laughs> zakupiłem sobie u H dwadzieścia cztery Brickstore. E, właśnie ostatnio e, paczka e, z H dwadzieścia cztery Brickstore bardzo dużo ciekawych elementów mi dała, dzięki którym teraz ten update widzicie. Na środku, na środku akurat są inne kolory lilii. Zobaczcie, tutaj są, dałem niebieski i jasnozielony, a tutaj są taki inne, inny odcień zielonego dwa i pomarańczowy. Tak to właśnie zrobiłem, żeby się odróżniało. Na środku kamieni nie dawałem, na środku są tylko żaby. Niektóre żaby też siedzą tutaj na innych kamieniach. Tego akurat podejrzewam, że nie zauważyliście, ale e, to molo, przesunąłem ten, e, ten jakby daszek na sam środek, bo wcześniej on był gdzieś tak na, tutaj jakby na końcu i to mm, słabo wyglądało, a uważam, że to powinno być właśnie na środku. Możliwe, że kiedyś będę w stanie te ogrodzenia zrobić na całości, ale na pewno na razie jeszcze w stanie tego zrobić nie jestem. Obok wody jest także studnia. Ze studni jestem dość zadowolony, jak ją zrobiłem. Zaraz e, Wam ją pokażę dużo dokładniej. W tym celu zdejmę dach. Zobaczcie, do środka są nasypane groszki. Jest taki element jakby okrągły z środkiem na środku, jak tokolwiek nie brzmi. Dwie warstwy, dwie warstwy brązowego, jedna jest cała zakryta, jedna taka jak były te szare, tutaj takie coś. I zobaczcie, ja tutaj wsypałem na całości wodę, poszukałem sobie trochę groszków, żeby tam wsypać wodę. Wszystko tam, cała tam jest woda wsypana. No i zobaczcie, jeszcze chciałem wam pokazać ciekawą, nazwijmy to funkcję bawialną. To jest bardzo mały efekt, liczyłem na większy, ale to nie jest wcale tak łatwo zrobić, jakby się wydawało. Zobaczcie, o, czasami, gdy się kręci, to lekko się te groszki poruszają. Bardzo mało, ale jednak Jakieś drobne ich ruchy e, widać, ta korbka jest tam taka połączona i ona nie wyjdzie, bo ona jest tam ściśnięta takim innym elementem. Ona, e, ta korbka tutaj sobie jest e, i ustawiam tą mm, studnię sobie w ten sposób, jest wiadomo koło wody. E, daszek natomiast nie mogłem znaleźć czterech takich tile, ale uważam, że nawet to ciekawie wygląda, jak jeden jest taki inny. Może mm, no widać, widać, że to, e, że to jest akurat specjalnie tak zrobione, niestety, że to nie, nie jest specjalnie, tylko że to brakowało mi klocka, ale nie wygląda to najgorzej. Pojazd do przewożenia zwierząt już nadjeżdża, a to świadczy o tym, że zbliżamy się do finałowej zmiany. Pierwszym ze specjalnych gości jest łaciata świnka. Pewnie zastanawiacie się, czemu pokazuję wam łaciatą świnkę, jak przecież ja mam łaciatą świnkę. E, otóż jest widoczna pewna różnica, gdy się przyjrzycie. To są zupełnie dwie inne świnki. Ta świnka pochodzi z piętnastej serii figurek i występowała wraz z figurką e, farmera. Ona jest, ona jest trochę, troszeczkę mniej cenna, ale to jest świnka z serii LEGO Kingdoms, która wystąpiła w zestawie razem z kozą. Ja nie powiedziałem jeszcze ostatniego słowa co do kozy i oglądajcie ten jeszcze dzisiejszy odcinek, ponieważ świnka to nie jedyny gość, który właśnie się na farmie pojawił. Może to będzie koza? Nie wiem. Oglądajcie odcinek do końca. W każdym bądź razie świnka trafia do zagrody ze świnkami. W takim razie, kto pojawi się tutaj? Oto ona, legendarna koza, mój wymarzony odlew, koza, czyli e, zwierzę w LEGO z mianem najdroższego, e, najdroższego odlewu e, w historii klocków LEGO, przynajmniej, e, przynajmniej najdroższego odlewu zwierzęcego, bo tak to to może użyłem zbyt od, odważnego e, stwierdzenia. E, koza, no piękny odlew, może no nie jest jakiś taki, wiecie, mega szczególny, ale e, jak znam jego wartość, on także wystąpił w zestawie LEGO Kingdoms, jak znam jego, e, jego historię, jak bardzo mi na tym odlewie zależało, to po prostu e, bardzo przyjemnie się na ten odlew patrzy, bo ja e, na, na tą kozę polowałem już od kilku, e, może nie lat, ale kilkunastu miesięcy, od dwóch jakoś, dwóch, trzech lat spokojnie. E, taki był plan od zawsze, żeby na farmie pojawiła się koza. E, nawet był plan, żeby na dziesiąty jubileuszowy odcinek farmy e, ona się pojawiła, mm, ale trafiło się, że na dziewiąty, więc nie narzekam. Cieszę się, udało mi się na O L X kupić za sto pięćdziesiąt złotych, a to jest jak na ten odlew bardzo dobra cena i ta koza właśnie trafia do zagrody na farmę. To już koniec dzisiejszego update'u. Powiem wam, że no tutaj nie było jakichś może takich dużo widocznych zmian, ale ja, jest, ja jestem zadowolony z tej pracy, która się w tym update'cie em, pojawiła. No i nie ma innej opcji, że ten update nie przejdzie do historii. To będzie legendarny update przez tego zwierzaka, który pojawił nam się tutaj. E, taka rzecz, z której jestem najbardziej zadowolony, bo z kozy to jestem oczywiście zadowolony, że ją kupiłem, ale z takiej pracy, którą jestem najbardziej zadowolony, e, zdecydowanie e, most mi wyszedł, fajny był, ale fajnie, cieszę się, że udało mi się tutaj po pokryć, ale uważam, że bardzo ładny efekt jest jest tutaj tej linii brzegowej takiej fajnie zrobionej. Zobaczcie, nawet wam oddalę. Fajnie, fajnie to naprawdę ciekawie wygląda. Cieszę się, że też się zdecydowałem e, poszukać trochę tych plate'ów u siebie niebieskich i e, zrobić na, na równym poziomie mm, z, z tą trawą. No i tak jak wcześniej było, że tam był e, ten base i na tym base'ie było właśnie widać e, tam nie, niebieskim e, i to tak słabo dość wyglądało, a teraz moim zdaniem jest zdecydowanie e, ciekawiej i e, dokładniej. Ja już się z wami żegnam. Pa.